Zainteresowania Monte Cassino szlakiem bojowym II Korpusu właściwie łączą się z ideą zbudowania w Koszalinie pierwszego w Polsce pomnika generała Władysława Andersa autorstwa profesora Wujka, co stało się w roku 2004.
Powstanie pomnika było trudną operacją, nawet polityczną. Mimo że to była jedna z pierwszych i drugich kadencji Rady Miejskiej, to jednak nie było jednomyślności co do tego, kim jest Anders. To zaważyło na podwójnym głosowaniu. W pierwszym głosowaniu nie przeszło, została sprawa oddalona, a w drugim dopiero 6 głosami przeszła decyzja o pomniku.
To jest pierwsza z cyklu konferencji. Tą poświęcamy ogólnie mówiąc pamięci o bitwie, ale to jest szeroki wachlarz od wystąpień monograficznych do typowo dotyczących upamiętnienia Monte Cassino.
Żołnierze polscy pod doskonałym dowództwem generała Andersa potrafili dokonać tego, czego wcześniej przy kilku szturmach nie dokonali alianci.
I wielu historyków do dzisiaj bada kolejne wątki. Do dzisiaj te wątki wszystkie nie zostały jeszcze zbadane.
Takim maleńkim, symbolicznym, acz materialnym dowodem naszej pamięci o tych, którzy pamiętają i pomagają nam pamiętać, są medale, złote i srebrne medale Opiekuna Miejsc Pamięci Narodowej.
Proszę Państwa, udekorowany zostanie sztandar Politechniki Koszalińskiej. Panie rektorze, najserdeczniej dziękujemy najpierwszemu humaniście wśród inżynierów. Jest. Panie prezesie, serdecznie Ci gratuluję. Potrafisz się głęboko i muszę powiedzieć, że zawsze a to dla scholastyki. Proszę Państwa, nie ma pana doktora Stanisława Kamińskiego. Aniu, najserdeczniej gratulujemy i czekamy.
Armia Andersa była najbardziej niezwykłą ze wszystkich armii alianckich walczących w czasie II wojny światowej, bo jedyną składającą się niemal wyłącznie z jeńców, więźniów i zesłańców. Jedyną dowodzoną przez jeńców i więźniów. Jedyną, której szlak wiódł przez trzy kontynenty, z Europy przez Azję i Afrykę ponownie do Europy.